Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry, na kanale Piwo to moje paliwo, Rycho po prostu Rycho tu jest.
Jaju po prostu z nami jest.
No i dzisiaj mamy, proszę pana, rzecz do przerobienia ciężką. Ciężką, proszę pana.
Tak, bo mamy trochę normę do wyrobienia.
Mamy do wyrobienia, proszę pana, 900% normy.
Tak.
To browar zakładowy, proszę państwa, 900% normy, o taki o tutaj, etykietka jak to w browarze zakładowym, taka rysunkowa. I to jest kokosowe podwójne IPA, proszę pana.
No tego jeszcze nie grali. Znaczy przynajmniej ja się nie spotkałem.
Dlatego jest... No te kokosy przeważnie do ciemnych piw są wrzucane.
A nawet jeśli nie, to nigdy nie z takim woltażem. Bo to były piwa zazwyczaj, powiedzmy, może nie deserowe, ale lightowe, żeby tego kokoska poczuć gdzieś tam.
Nigdy nie z takim woltażem. I tu mamy ekstraktu 19, alkoholu 8,5. Także to jest normy tej, może nie 900, ale sporo.
No jest trochę, nie?
<laughs> Jest trochę. W składzie mamy wodę, słody jęczmienne, płatki ryżowe, płatki kokosowe wrzucone są, chmiel i drożdże. Browar zakładowy i no cóż, no, fajny i zdrowy.
Fajny i zdrowy.
Zobaczymy, co tu dzieje się, ponieważ trochę mnie to, że tak powiem, to kokosowe podwójne IPA tak intryguje.
No mnie też intryguje.
No także otwórzmy, zobaczmy.
Więc żeby zagadka została szybko rozwiązana, co się tam dzieje, to my szybko polewamy.
To my zobaczymy. Te płatki kokosowe to często w piwie są chwilę, a potem one albo w chile,
Tak. Albo w tyle, czyli wcale, bo ich nie ma często, a napisali, że jest, albo opowiadali, że musi być.
bo ich nie ma. Ale to, proszę pana, to piwo to się
No, ale z tą pianką tutaj jest podejrzanie też.
podwójna IPA,
No, bo ma podwójną pianę.
<laughs> podwójną pianą,
<laughs> Właściwie to nie podwójną, bo jakby tam naszą metodą to sprawdzać, to tych palców całymi palcyma by to trzeba było.
to prawie cała dłoń. Całymi palcyma, a kolor jest New Englandowy taki, powiedziałbym.
Tak, tak.
Nie podwójnej IPy, tylko New Englandowy.
A właściwie to nie wiem. Tak, załóżmy system.
No nie, no piana jest super, także to dobrze świadczy o piwie już na samym początku.
No i to jest ta drobnaja.
Drobnaja taka bardzo drobnaja jaja.
Mhm. Drobnaja piana ja.
I ten kolorek taki New Englandowy, no to też ciekawe, podwójne IPy to...
Mhm. I ta piana, patrz, ona gęsta ja.
Nie, gęsta ja i ona bardzo powoli się redukuje. I co tam, te kokosy?
Nie. A gdzie? A skąd?
A gdzie? Podwójna IPA.
No.
Podwójna IPA, słody, przede wszystkim słody, nie chmiel, tylko właśnie słodowo tak pachnie.
Ale delikatnie. Nie jest to ciężki taki zapach, że buch, buch, buch.
Buch, nie, taki bardzo lajtowy zapach. Ledwo co, ledwo co.
No.
Nie ma mocnego aromatu. Kokosów nie czuć tu wcale, także zobaczymy w smaku, co dzieje się.
Absolutnie. No, trzeba spróbować, bo to...
Mocne, agresywne, ciężkie piwo.
No i są te kokosy.
Ale jest delikatny kokos, ale nasycenie jest duże.
Jest. No tak, tak.
Nie?
Bardzo, bardzo treściwe piwo, bardzo ciężkie piwo.
Mhm. No, 900% normy, panie.
No 900% normy.
Ale jedna rzecz mnie cieszy. Ja się bałem, że to jakiś będzie napój kokosowy z piwem, a tu jest gorycz.
Nie. Jest gorycz. To jest piwo z dodatkiem kokosa.
Fajne.
Jest taki, ten kokosowy posmak jest jak najbardziej, jest wyczuwalny od razu.
Jest, delikatna nuta jest. Jest, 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 jest.
Nie jest takie, że musimy się namlaskać.
Nie, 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 nie. Ale fajne piwo.
Fajne, fajne.
Fajne. Ta seria tych sztangistów, kulturystów z tymi normami to mi się zawsze podobała.
<laughs> Tak.
Wujki z Ameryki i te normy
Tak. Wujki z Ameryki to im wyszło, to im wyszło.
to im wyszło. To im wyszło.
No powiem panu, że jestem zaskoczony pozytywnie.
Fajne. Ja też bardzo mile zaskoczony jestem.
Ten kokos jest tak fajnie, delikatnie. Poza tym jest to taka, może nie, to nie jest oldschoolowa taka podwójna IPA.
Ty, ale to...
Nie ma tu karmelu.
No raczej nie, no nie, nie.
Ona taka do New Englanda właśnie przypomina.
Bardziej. I bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo ona nie ma tych słodyczowatych nut. Kokos, jak ktoś słyszy, to już by chciał, żeby tam było słodko. Nie, nie, panie, mało tego, to jest z łyka na łyk coraz bardziej gorzkie.
Nie. Jest tak, bardziej wytrawne niż słodkie. Spodziewałem się, że przez te kokosy, no bo kokosy mi się raczej z botanami banty kojarzą i z takimi innymi rzeczami.
Tak. No właśnie, do tego zmierzam. Tak.
A tutaj?
Aczkolwiek woda kokosowa wcale nie jest słodka. Jest taka neutralna.
No tak, to prawda.
Jest taka pomiędzy gdzieś, nie wiadomo jak to nazwać.
To prawda, ale nie przepadam właśnie za wodą kokosową i bałem się, no właśnie, bałem się, że tu będzie coś takiego, a tu nie.
No bo można powiedzieć o niej, że jest bez smaku. Można tak powiedzieć.
No to jest taka fajna, taka...
Delikatna, ale wyraźna nuta kokosowa, a poza tym po prostu podwójne IPA. No takie to jest piwo, no.
I można sobie przy tym fajnie posiedzieć, bo to jest takie piwo nie do wytrąbienia, że tak powiem, że i już nie ma.
No nie, bo jest dosyć syte. Jest syte.
Syte jest.
No jak dla kulturystów i tych wszystkich.
Tak, dla tych wszystkich, co podnoszą, bo to pudełka podnoszą, to jest dla tych, co podnoszą pudełka różne.
No, jak ono ma 9... Tak. No, kartony z piwem.
Takie, oto kartony z piwem, to są pudełka z piwem, no tak.
No, skrzynki nawet, no.
W sumie 900% normy, jeżeli 100% normy to jest jedno piwo, no to 900% normy to jest 9 piw.
To musi chłop mieć siłę, no. No.
Także trzeba wypić 9 piw, żeby osiągnąć, że tak powiem,
No. Ale to 9 piw owszem, ale ja bym musiał na to poświęcić, na te konkretne piwo, jakieś 12 godzin.
no trochę czasu trzeba poświęcić.
No.
Ze względu na to, że pijalność tego piwa jest taka, no,
Jest pijalne, ale jest ciężkie. Umówmy się. Znaczy ten gaz tu powoduje ten ciężar.
ciężkie, tak.
Tych bobelek za dużo szczypiących powoduje to, że nie chce się kolejnego łyka zaraz hausnąć, że tak powiem.
Znaczy, co mnie cieszy, że nie jest słodkie takie, jak się spodziewałem, że będzie słodkie.
Brawo za to, tak. Brawo za to, naprawdę.
Bo to przeważnie piwa z kokosami to są dosyć słodkie piwa, a nie jak te kokosy wywietrzają i one dosyć wietrzają szybko z piwa, No to wtedy to piwo jest takie se.
Tak. No fajne piwo, no żeby powiedzieć o nim, że jest pijalne, to trochę byśmy przesadzili. Natomiast to też nie jest deserowe piwo, bo to nie jest deserowe.
Nie, absolutnie. O nie, absolutnie.
Ten kokos to tutaj to zmyłka, jeśli ktoś sobie to kojarzy z deserem. Natomiast no to jest tak pomiędzy, no. Jest to mocne piwo. Ale aha, jedna rzecz, tu alkoholu w ogóle nie czuć.
A nie, właśnie nie.
Jest 8,5 V.
Tego 8,5 V nic kompletnie.
Nie ma, nie czuć w ogóle.
Nic. Może być, że tak powiem, zwodnicze, bo sobie pijesz, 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 pijesz i w pewnym momencie nie wstajesz.
No może być. Może być, tak. Tym bardziej jak ktoś nie przyzwyczajony do takiego woltażu, na co dzień pije 4-woltowe piwka, to tutaj 2, no może 3 i może już nie wiedzieć nic w ten dzień, o co chodzi jemu, mu, temu, tam.
O co chodzi jemu tam, temu, tak.
No. No, tak, ale jest okej. Piwo jest naprawdę fajne. Znaczy nie okej, to piwo jest więcej niż okej.
Znaczy jestem... Dokładnie. No cóż, no zaraz przejdziemy do poezji piwnej, którą musimy napisać, bo czas na to.
Dobra norma to nie proforma. 900% normy to jak 500 plus w ramach reformy. Podwojone, potrojone, imperializmem nasycone. Zakładowy browar proponuje kokosy za sztosy i donosy. Nie ma przez to z nikim kosy. Pij obywatelu od poniedziałku do niedzieli.
Trzymajcie się, pozdrawiamy, trzymajcie się kufli, kadzi, butli, czego tam chcecie.
Pozdrawiamy. Pokój z wami. Na zdrowie.